Cześć widzowie, dzisiaj chciałbym nagrać filmik, jak się klepie z jakimiś ludźmi na strefie P V P. Miłego oglądania. O, mamy już pierwszą osobę. Zabijemy ją sobie. Łatwy kilik. No, jakiś następny mnie klepie. A my się sfokusujemy na tego diaksa. Gościu ma siłkę, więc nie będzie z nim łatwo. A spróbujemy tego, tego, jego kolegę. Aj, uciekł nam koledzy. A my tak łatwo mu nie damy. Coś mi się wydaje, widzowie, że będziemy musieli uciec. Gościu mnie co chwilę klepie. Ja próbuję sobie pójść na tamtego. No, lipa, lipa. Dobra. Widzimy się za chwilę, jak będę następnego gościa znajdę. Cześć, cześć. Dobrze, widzę. Widzimy się za chwilę. Siema. Siemka widzowie. Znaleźliśmy następne osoby. Gildia Jepy. Spróbujemy ich pokonać. Hitnęliśmy, hitnęliśmy, już nam nie ucieknie.
Chcę soja, ale nie, my się nie sojuszujemy. Łupnął. Z tego co widziałem, tam jeszcze jeden kolega był ich. Pójdziemy to zobaczyć. A jak widzicie, nie ma tu nikogo. No dobra, widzimy się przy następnej osobie. Siema. Dobra widzowie, widzimy następnych typów. Poklepie... Spróbujemy sfokusować tego tego typka z tego klanu. Sknokowaliśmy go. Zobaczymy, <clears throat> czy uda nam się kogoś zabić. Dobra. Lecimy. A tych wszystkich ja bym chciał zabić, szczerze. No, a sfokusujemy się na tym. Albo nie, na hok... Albo dobra, nie. Na tym. Gościu. Dobra, lecimy. Aha. Okej, widzowie, czyli on nam uciekł? Nie, nie uciekł. Zabijemy tego, ponieważ on mnie już raz klepał. Nigdy nie będę w elkach, więc mogę ich skle... Więc ich zaklepiemy. Lecimy z nim. Może potem jakąś muzyczkę włączę, żebyście się nie nudzili, bo ja w ogóle cały czas nie będę gadać. O, prawie polizał chyba. Takie mam przeczucie. Chyba nam ucieknie, wiecie?
No, uciekł nam. Nie będę do niego wskakiwać do cave'a, ponieważ ten cave jest bardzo niebezpieczny. Kiedyś tam skoczyłem i mnie zabili od razu automatycznie. Hmm, no dobra, poklepiemy się. Mogę klepać tego, tego. Chce soja? Czemu on chce soja? Dobra. Idziemy znaleźć jakichś innych typów. Najfajniej by było, gdybyśmy znaleźli kogoś z całym setem oprócz butków, ponieważ mam dwie pary butków zapasowych. I mogę wam wylosować jedną parę butków, je-, jeżeli będzie dwadzieścia łapek w górę pod tym filmikiem. I żeby dostać się do tego, żeby zostać wylosowanym, trzeba ten, napisać komentarz ze swoim nickiem, czy podobał wam się odcinek. Albo, no tak. I w następnym odcinku powiem a, wyniki. Dobra, lecimy szukać następnego. Za chwilę się widzimy. Siema. Dobra, jesteśmy przy następnymi. I to jest duża klepa, więc pijemy sobie siłeczkę, ale z tego co widzę, tutaj jest... Już wcześniej widzieliśmy tego przeciwnika. No dobra, idziemy klepać tego. Mam poczucie, że ten <clears throat> przeciwnik poliże. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, lecimy. On już zginął. A nie, bo on ma budki z Death Striderem. Dobra, lecimy go klepać po prostu. On ma trident! Uuu, hu, hu, chłopcyku. Nie ze mną te numery.
No i czemu go nie mogę hitnąć? Nie, ja nie mogę z tym, widzowie. Dobra. Odpuszczamy, bo będzie co chwilę uciekać. No to chyba się widzimy przy następnej może osobie, ale najpierw zobaczymy, czy tutaj dalej się nie klepią. Nalot robimy. A, no, to są moi sojusznicy, więc nie będę ich klepać. Hmm. Dobra, idziemy szybko zobaczyć na jakiś cecha inne. Jeżeli tam nie będzie, no to... Hmm, jak to się nazywa? No to zrobię cięcie. No, no to wygląda, że nikogo nie ma, więc widzimy się za chwilę. Siema. Tutaj znaleźliśmy następną osobkę, osóbkę. Ale on chce się ze mną teamować. Nie wiem, czy się mam z nim teamować. No, spróbuj... A nie, z Knightem mam soja, ale tego spróbuję zabić. Mm, ale widzowie, każdy tutaj ma tridenty. Gdyby nie było tridentów, to by było fajnie. Tutaj może się ktoś czai? Nie. Spróbujemy zrobić tak samo. Spróbujemy dawać z oramy. O, nie goni nas. O, słabo. Mega słabo, widzowie. No i każdy już tu uciekł. Trochę lipa, lipa, lipa. Duża lipa. Kto to? No dobra, to jest sojusz. Chwilę tutaj poczekamy. A w ogóle dla tych, którzy chcą zobaczyć mój Ender Chest, tutaj jest mój cały Ender Chest. Jakieś tam szalkery, mieczyk fajny. Anarchiczny łuk. Fajny kilof, brodawki. O. Jeszcze sama do nas ofiara. Lecimy go klepać. Ale mu strefę robię.
Fajnie by było, gdyby mu totem padł. I lagi ma. Trochę. Wydaje mi się, że to on będzie orać. No chyba, że zawoła kolegów. No, tak jak mówiłem, będzie orać. Masz koleżka. Czyżby cykał perełkę? O nie, widzowie, wiecie co on próbuje? On próbuje nas... No, to nie ma sensu. Dobra, lecimy. Uznamy to, że zorał. Bo się nas bał. A więc... Lecimy zobaczyć następną osobę. Ojeju, ale skiepściłem. Ale skartofliłem mocno. No dobra, lecimy, będziemy się, widzimy się przy następnej osobie. Siema. O, nawet nie zauważyłem, widzowie, ale przyszedłem tutaj, na, na chwilę wyłączyłem od e, ten. Na chwilę ten, przyciąłem, ale już następna osoba tutaj jest. No, nie uciekł. Yy, zach... Zobaczymy, bo tutaj widziałem jeszcze jakąś osóbkę, która by mogła być naszym potencjalną. O, o, tutaj był ktoś, był ktoś tutaj. Widziałem. Smoczy pogromca. Klepiemy go. Coś mi się wydaje, że gościu jest odpalony. O, ale ba, walnął mi hita z pięciu kratek. Mm, odpalony jest, jak nic. Każdego hita trafia. To jest po prostu niemożliwe.
Ujujuj, ale odpalony! Oj, oj, oj. No, widzę, że chce się ten nasz kolega znowu klepać. Kto tu przyszedł? A nie, nikt. A, truciznę mu dałem. No i on znowu ucieka, widzowie. Po prostu teraz wiecie, że smoczy pogromca to są kidy. No chodź sobie do tego cave'a. No dobra, wszedł. Lecimy na spawna i pokażę, przypominam, że losowanie będzie, będzie losowanie na netherite'owe butki, czyli anarchiczne bu-, buty. Jeżeli będzie dwadzieścia lajków pod tym filmikiem. No i oczywiście, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba napisać swój nick w komentarzu i czy wam się podobał filmik. Siema. A, chwila. To są właśnie o takie butki, które możecie wygrać. Miłego. Siemka.